Cześć, witam pięknie Strzelce na kanale Porozmawiaj z Anią, kochani, i zapraszam do czytania tarota na miesiąc wrzesień. Tak trochę wyjazdowo, kochani, i dlatego będę się starała, aby nagranie się udało. Dobra, no to co, Strzelce? Zaczynamy. Wrzesień dla Strzelca. Karty oczywiście wcześniej zostały potasowane. Wrzesień. No, dobrze. Mam nadzieję, że widać. I co tutaj mamy? Kochani, <clears throat> przepraszam. Tak. We wrześniu proszę postarać się nie sięgać pamięcią i nie rozpamiętywać historii z przeszłości, miejsc z przeszłości, znajomych z waszej przeszłości, tak? Bo to już, to nie ten czas, tak? Proszę to zostawić za sobą. Wy macie w tym wrześniu wyznaczyć sobie bardzo konkretny cel, trasę, którą macie pokonać i z, ja bym powiedziała, z precyzją, zegarmistrzowską precyzją wręcz, w oparciu o detale nawet czasami, osiągać swoje cele, tak? Może czasami małymi krokami, tak się może wydawać, że to nie będą jakieś wielkie, wielkie skoki, ale bardzo precyzyjnie dążyć do określonych przez siebie celów. Nie ma możliwości takiej w tym wrześniu, aby komuś się nagle zachciało zatrzymać, bo poczuje jakieś takie, nie wiem, zwątpienie. Bo ja tutaj widzę, że tak się może zadziać na przykład u osób, które mają swoją działalność, nie? Taki czasami wchodzi w nas takie zwątpienie, taki marazm, taka niechęć wręcz do działania. No to karty mówią, w tym wrześniu nie ma takiej opcji, nie? Dobrze, kochani, to teraz tak, w sprawach relacji, no to myślę sobie, że osoby w stałych relacjach, kochani, w stałych relacjach, no to może być, powiedziałabym, ogniście. Ogniście, temperamentnie, ale to wszystko jest tak bardzo dojrzale. To wszystko jest tak, wiecie, to jest taki top topów działania. Pewnie niektóre strzelce mogą poczuć w tym wrześniu, w tych stałych relacjach, Takie motyle w brzuchu, czyli w tych relacjach jakby zapłonął ogień, ale to nie jest taki ogień, który dopiero co się rozpalił. To jest naprawdę, powiem Wam, ognisko. <laughs> I bardzo fajnie, super. To są takie bardzo przemyślane, bardzo konkretne działania, bardzo zdecydowane działania, które poprawiają jakość relacji. A przy tym, tak jak mówię, jest temperamentnie, tam nie ma nudy. I pięknie, kochani, pięknie. Osoby szukające kogoś do relacji mają okazję spotkać kogoś takiego w tym miesiącu i powiem Wam, że to jest takie spotkanie takiej osoby, która daje nam takie duże poczucie spokoju, duże takie poczucie, taką satysfakcję, bo to nie jest taka relacja, która Jezu spada jak grom z jasnego nieba, pojawia się i znika ten ktoś, nie? To nie. To jest taka relacja, która przychodzi do nas bardzo spokojnie, puka i my się na nią decydujemy. I wtedy czujemy się tak naprawdę z tym kimś, jakbyśmy się znali od zawsze. Pięknie. Mało tego, ja myślę, że część z Was będzie chciała bardzo, aby ta relacja przerodziła się w coś naprawdę takiego stałego. Może część z Was będzie chciała założyć rodzinę z tym kimś. Generalnie bardzo ładnie. Zawodowo, kochani, no to tak jak zaczęłam już mówić, u osób, które mają działalność gospodarczą, to myślę sobie, że tutaj może się pokazać takie jakieś jakby taki brak energii do działania, jakieś takie spowolnienie działań, a to wynika z tego, jakbyście stracili rezon, jakbyście stracili swoje pole do popisu. Tak jakby energia wyszła, jakby pomysły się skończyły, a nie tędy droga, kochani. Czasami mamy takie momenty zatrzymania, mamy takie momenty zwątpienia, ale jakby karty mówią, że ważne jest trzymanie raz wyznaczonego celu. I to jest ponad to, czyli jeżeli wiemy, że tak czy siak musimy rano wstać, musimy ogarnąć firmę, musimy nie wiem, ogarnąć naszych klientów, tak, naszych usługobiorców, to trzeba to zrobić, nawet jeżeli czujemy jakiś taki odpływ energii, czy mamy chwilowe zwątpienie, czy rzeczywiście jesteśmy na dobrej drodze. To tyle. I z tego stanu należy wychodzić, bo chcę Wam powiedzieć, że Wszelkie takie kurczowe trzymanie się, takich właśnie, takich myśli, że może to nie jest to, co mam robić, może powinno się w tej firmie coś zmienić. To jest takie trochę, w tym miesiącu ja widzę, jest takie szukanie dziury w całym, nie? To są myśli, które weszły Wam do głowy po to, żeby Was trochę rozregulować. Ale wyście na to pozwolili, dlatego trzeba szybciutko pozbyć się tego. I dalej zacząć prężnie działać, jak to przedsiębiorcy potrafią robić. Osoby zatrudnione, kochani, na etacie, to tak, albo dojdą do wniosku, że wreszcie zdecydują się na decyzję i podejmą tą decyzję o zmianie na przykład kierunku swoich działań w firmie. Nie wiem, może będziecie chcieli, może podejmiecie decyzję, tak dobrze, to ja idę na inne stanowisko. Dobra, to ja w takim razie przechodzę do innego działu. To ma być Wasza decyzja. To ma być Wasza decyzja. Ci, którzy nie czują takiej potrzeby zmian, to widzę, że będą bardzo fajnie współpracowali ze swoimi partnerami w pracy, z kolegami, tak, z osobami, z którymi współpracujecie na co dzień. I ta współpraca naprawdę pokazuje się bardzo ładnie, dlatego że decyzje, które będziecie podejmować w tym miesiącu, w tym waszym miejscu pracy, postawią Was na taki wyższy level. To są dojrzałe, świadome decyzje, a wasz pracodawca jakby nie przejdzie obok tego, nie zauważywszy waszego profesjonalizmu, bym powiedziała. Osoby, które szukają pracy, kochani, to jest szansa naprawdę na znalezienie fantastycznej pracy. Fantastycznej pracy. Macie tylko wierzyć w swoje umiejętności. Jakby część z Was może właśnie się chcieć rozwodnić przez to, że będzie sięgała myślami w przeszłość, bo ja przecież nigdy wcześniej tego nie robiłem czy nie robiłam, ale ja to wcześniej, oj i nie wiadomo, co tam jeszcze się wcześniej wydarzyło, tak? Przeszłość zamykamy, do niej nie wracamy, chyba że chcemy wyciągnąć z tej przeszłości coś, co przyda nam się, czy i wzmocni nas tu i teraz. Okej. W innym przypadku nie, bo ja widzę, że ci, którzy szukają pracy, naprawdę mogą znaleźć fantastyczną pracę, dlatego że Wy te umiejętności macie, chciecie tylko w to uwierzyć i z taką dużą precyzją i wiarą w swoje umiejętności proszę posuwać się do przodu, kochani. Tak, Wy będziecie zdecydowanie podejmować decyzje, które mogą być dla Was samych nawet zaskoczeniem w tym miesiącu. Nie zakładaliście, że staniecie przed takim wyborem, I taką decyzję będziecie musieli podjąć, ale będziecie je podejmować, bo to są fajne decyzje, to są dobre decyzje. Mimo że wcześniej jakby nie zakładaliście, że taka sytuacja będzie miała miejsce. Kochani, to co ja mam Wam życzyć? No, zakochania to już oczywista sprawa. Ja bym powiedziała tej gorączki w relacji. Wow, super, tak, dobra. I dużej takiej wiary w siebie. Proszę osiągać cele, mając na uwadze, że czasami trzeba robić to małymi kroczkami, ale bardzo konsekwentnie. Więc co, strzelce? Wszystkiego dobrego, wiary w siebie i optymizmu, no i tej miłości. Pozdrawiam Was cieplutko, dziękuję za obecność na kanale, kochani. Dziękuję za to, że jesteście ze mną, za Wasze lajki, subskrypcje, komentarze. I co? Wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam Was, cześć!